Lat szesnaście. Lat szesnaście. Panie Maksie, nowy roczek znów się zacznie. Już podobasz się dziewczynom, możesz w sklepie kupić wino. Cóż, zacząłeś golić brodę, z wiekiem większą masz swobodę. Podejmując swe decyzje, snujesz też przyszłości wizję. Co ci dać dobrego wielce? Zawsze masz matczyne serce. Bliskość jego dać ci mogę, kilka porad weź na drogę. Życie stawia wciąż na próbę. Czasem brnie się przez nie z trudem. Kiedy znajdziesz się w rozterce, mieć czy być, co daje więcej? Zawsze twą rozwieję trwogę, będę jak najlepiej mogę. Chętnie, po to, by za rogiem duch twój znowu czuł swobodę. Nie załamuj się w kłopotach, szanuj życie, bo nić złota jego krucha jest, choć piękna, los ją plącze, miesza, pęta. Sam już stawiasz nowe kroki, wachlarz ścieżek masz szeroki. Konsekwencje tych decyzji rodzic czasem prędzej widzi. Lecz wybierać sam chciej mądrze, bo nie zawsze mogę zdążyć reagować, nim się stanie. Pełnoletność cię zastanie. Kochaj ludzi tak jak siebie. Czy są dobrzy, nigdy nie wiesz. Z czasem życie ci pokaże wszystkie złe i dobre twarze. Wybór masz, kto przyjacielem twoim trwa, temu wierz śmielej. Nie zniechęcaj się zdrajcami. Trzeba, ratuj się skrzydłami. Szanuj cel, swój czas na ziemi. Możesz tutaj wiele zmienić. Zawiść tańczy pośród cieni. Człek nie każdy cię doceni. Na swym koncie zbieraj plusy. Zostaw głupim złe pokusy. Buduj dobro, stąpaj pewnie, a gdy czasem mina zrzednie, bo gdzieś popełniłeś błąd, napraw i znów wyrusz stąd, gdzie zatrzymał się twój plan. Spróbuj lepiej, napraw sam.
Każdy w życiu faux popełnia, tępy ten, kto nic nie zmienia. Idealnym być nie musisz. Wspomnij czasem głos mamusi. Kiedy podbijając światy, będziesz piękny i bogaty, zawsze pilnuj twego serca i go nigdy nie uśmiercaj. Co z mojego się zrodziło, miejsca pilnuj tam na miłość. Po mnie ona ci zostanie. Warto być, zaufaj mamie.